Ostatni weekend był dość intensywny. Miały miejsce warsztaty pierwsze z serii wrześniowej, które odbyły się w krakowskim sklepie Vanaheim. Bardzo fajna miejscówka, muszę przyznać, że byłem zaskoczony tym, jak dobrze to miejsce nadaje się do prowadzenia warsztatów. Co prawda Bartek, czyli właściciel Vanaheimu, mówił mi o tym, że mają całkiem niezłe światło z góry, natomiast okazało się być tak dobre, że nawet myślę, że bez dodatkowych lamp i tak było sporo widać podczas malowania. Dlatego jeżeli jesteście z Krakowa, nie było was na warsztatach i nie znacie Vanaheimu, to koniecznie wpadnijcie, bo są naprawdę fajnie wyposażeni, jeśli idzie o granie. Mają bardzo przyjemną przestrzeń, są troszeczkę na uboczu w stosunku do głównej ulicy, więc jest też cicho. Obsługa jest bardzo miła. Z pewnością, jeżeli będzie taka możliwość i przywieje mnie jeszcze do Krakowa na kolejne warsztaty, to na pewno się tam spotkamy. No, chyba że wydarzy się coś, czego nie mogę przewidzieć, no to. Ten film powstał dzięki wsparciu moich cudownych patronów. Jeśli podoba Ci się to, co robię i również chcesz mnie wspierać, to odwiedź mój profil na Patronite, przejrzyj progi, zobacz, jakie oferują nagrody i wybierz to, co najbardziej Ci się podoba. Cześć, ja się nazywam Samuel i jestem zawodowym malarzem figurkowym. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o czymś, o czym mówiłem już wielokrotnie na grupach na Facebooku, pisałem w komentarzach, udzielałem odpowiedzi. Ostatnia wiadomość jednego z widzów uświadomiła mi, że chyba najwyższy czas zrobić o tym film i raz a dobrze wyjaśnić pewne kwestie. Mianowicie chodzi o różnice pomiędzy różnymi farbami. Żebyśmy mieli jasność co do jednej rzeczy. W tym filmie nie omówię absolutnie wszystkich farb, które są na rynku, a jedynie skupię się na tych, które się najczęściej powtarzają i pojawiają. No i też przede wszystkim na tych, z którymi sam miałem okazję pracować, korzystać i mogę się o nich jakoś wypowiedzieć. Traktujcie ten film jako poradnik przed na przykład waszymi kolejnymi zakupami, kiedy będziecie widzieć jakiś ciekawy kolor, będziecie się zastanawiać, czy go kupić, ale na przykład nie będziecie mieć absolutnie wcześniej do czynienia z daną serią i zamiast pisać po raz kolejny pytanie na grupie, w ten sposób po prostu lepiej odpowiedzieć i to bardziej też kompleksowo w odniesieniu do różnych linii, które są na rynku. Tym bardziej, że co może wydawać się mylące, linia linii nie jest równa, nawet od tego samego producenta. Muszę iść chyba do fryzjera, bo się strasznie zarosłem, ale fryzjer to jest coś, z czym ja zawsze stałem na bakier. W sensie jakoś tak nie chce mi się, nie lubię chodzić do fryzjera i tak, żeby mnie ścinali w ogóle. To najchętniej bym chodził raz na rok i święty spokój, że już Czas najwyższy coś z tymi włosami zrobić. Przynajmniej póki je jeszcze mam, bo włosy, moi drodzy Państwo, to nie jest obowiązek, to jest przywilej. A ja na razie z tego przywileju korzystam, póki mogę. Zaczniemy sobie od najbardziej popularnych linii, jakie są, czyli cytadelowych. Na pierwszy rzut idą farby z serii Citadel Base. Citadel Base to nic innego jak farby akrylowe, czyli takie, co do których potrzebujecie tylko wody właściwie, żeby je rozcieńczyć, z dość specyficznym medium, gęstym, który niby zapewnia lepsze krycie, ale w praktyce jednocześnie jest dużo ta farba gęstsza, łatwiej jest zalać szczegóły tego modelu. A poza tym jest to Citadel, które słynie ze swoich fantastycznych pojemniczków. Niestety, ale nie polecam. Jednakże konkurencja wyszła temu naprzeciw i możecie się spotkać z takimi farbami jak Extra Opaque z linii Game Color z Vallejo. One mają to do siebie, że mają zawsze przedrostek heavy, więc jeżeli spotkacie się z farbą typu Heavy Brown, Heavy Charcoal, Heavy Gold Brown, Heavy Green, Heavy Red, innymi tego typu wynalazkami, to macie pewność, że chodzi o właśnie te farby. Jak zwrócicie sobie uwagę na jedną rzecz, ta buteleczka ma szarą nakrętkę i tak się składa, że w ten sposób możecie też rozróżnić standardową linię Model Color od Game Color, ponieważ Model Color ma białe nakrętki. Ale teraz przejdźmy jeszcze do innych produktów z linii Game Color, ponieważ Vallejo Game Color dzieli się na kilka sektorów. Jednym z nich są właśnie farby Extra Opaque, czyli z tym przedrostkiem Heavy, o których Wam wspominałem. Kolejna linia produktowa to są inki. Jak widzicie, również znajduje się tutaj napis Game, na górze jest szara nakrętka. Również mamy też dopisek Ink i żebyście się nie pomylili, inki to nie są wasze. Inki to są tusze. One zachowują się inaczej, są rzadkie, mają bardzo skupiony pigment, więc są takie mocno nasycone, ale przy tym nie mają tej właściwości wpływania w zakamarki. Ujmę to tak. Są fajne do na przykład zabawy w True Metallic Metal. Kiedyś z inków robiło się wasze domowymi sposobami, ale tak na dobrą sprawę są to produkty, które jest dość ciężko kontrolować. Ich specjalną właściwością jest to, że są świecące, dlatego nadają się do metaliku. Ja osobiście lubię inki, są ciekawe, ale korzystam z nich naprawdę bardzo rzadko, tylko w specyficznych przypadkach i zazwyczaj właśnie na metalikach, dodając jakieś dodatkowe kolory. Kolejnym przykładem z linii Game Color są farby efektowe, tak jak ta na przykład. Jak widzicie, znowu mamy napis Game i mamy też szarą nakrętkę. Ta farba jest w dużym skrócie odpowiednikiem takiej farby, na pewno kojarzycie, z serii Citadel, Niklachi, bądź jakoś tak no takiej patyny, innymi słowy. Czyli jeżeli chcecie zrobić efekt zanieczyszczeń, zniszczeń na elementach żółtych bądź brązowych metalicznych, czyli wszelkiego rodzaju miedzi, używacie właśnie tego typu produktu. W całej tej linii mamy różnego rodzaju inne produkty, bardzo zbliżone do tych bardzo popularnych od Games Workshop, takich jak krew sucha, zaschnięta krew, świeża krew, takich jak jakieś wymioty, żygowiny świecące, tego typu rzeczy, zaschnięta rdza, świeża rdza, bardzo fajny produkt swoją drogą i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jeżeli przerzucacie się akurat na przykład z Citadel na Vallejo i szukacie odpowiednika właśnie tych produktów do weatheringu, do specjalnych efektów, no to linia Game Effects jest tym, czego szukacie. Kolejnym przykładem produktów z serii Game Color są washe. Game Washes. Jak pewnie zauważyliście, te produkty nieczęsto pojawiają się w moich filmach i nie dzieje się tak bez powodu. Moim zdaniem washe od Vallejo nadają się trochę lepiej do czegoś innego niż można by się spodziewać, no bo w momencie, kiedy kupujecie takiego washa, spodziewacie się, że on będzie zachowywać się na przykład podobnie do Agraxa albo podobnie do sławnego Nuln Oila. Tymczasem te washe z czarną nakrętką moim zdaniem dużo lepiej nadają się do glazowania, czyli rozcieńczenia ich wodą i w ten sposób uzyskiwania takiej półprzezroczystej farby, którą można nakładać w różne miejsca, żeby przyciemniać model i nadawać mu nieco inne zabarwienie kolorystyczne. Dużo lepiej natomiast pracuje się z innymi washami, o czym Wam już mówiłem kilkukrotnie, czyli washami firmy Army Painter, które w tym momencie są moim faworytem. Poznacie je po czerwonej nakrętce. I od razu Wam powiem jedną rzecz. One wysychają na błysk. To znaczy, jak washujecie model, to będzie się świecił. Chyba że dodacie troszeczkę, dosłownie kropelkę Flow Improvera, trochę specjalnego, dedykowanego medium do waszy, które no, znajdziecie w MiniEmporium w sekcji wasze, więc ciężko, żebyście się pomylili. I w ten sposób jesteście w stanie zniwelować ten specyficzny efekt świecenia się na modelu. Skoro już przy washach jesteśmy, to od razu Wam powiem, że washe od GW są spoko. Mają tylko ten jeden defekt. Właściwie mają tylko te dwa defekty. Jednym z nich jest to, że są drogie, a drugim z nich jest to, że mają ten nieszczęsny pojemniczek. Jednakże na rynku znajduje się coś, co moim zdaniem jest trudne do pobicia i są to washe typu gloss. Możecie powiedzieć, po co mi wash typu gloss? Co prawda, Army Painter bez dodawania do niego Flow Improvera ma właśnie tą właściwość, że się świeci. Jednakże czasami wygodniejsze w użyciu są washe typu gloss od GW. Jest ich niewiele, raczej jeżeli potrzebujecie akurat wszystkich kolorów, to jest tam chyba ze 3 czy 4 tylko i wyłącznie, natomiast stosujemy je do washowania metalików. Dzięki czemu po skończonym etapie washowania metaliczne powierzchnie dalej pozostają błyszczące i nie są zmatowione. No chyba że o to wam chodzi, ale wtedy używacie zwykłego washa i macie robotę zrobioną. Zostańmy na chwilę przy Games Workshop. Jestem przekonany, że nawet osoby początkujące wiedzą, co to jest. Farby typu kontrast już kiedyś wspominałem w jednym z filmów i mówiłem, co o nich sądzę.
I powiem wam, jest to moim zdaniem produkt dość mocno przereklamowany, bo no niestety nie działa do końca tak, jak wmawia wam producent. Mają parę fajnych kolorów, fajnych produktów, ale tak na dobrą sprawę zdecydowana większość z nich daje efekt średni. To znaczy na pierwszy rzut oka można stwierdzić, że to jest absolutnie mega i super. Natomiast w momencie, kiedy zaczynacie wchodzić w malowanie, które jest jakkolwiek bardziej po prostu, to nagle się okazuje, że ten produkt traci swoje zastosowanie tak uniwersalne, jak przynajmniej się nam wmawia. Jak już jesteśmy przy Citadelach, to jeszcze myślę, że warto jest wspomnieć chociażby o farbach typu Layer, również właśnie z Citadeli, w tych ich fantastycznych pojemnikach. Akurat farba, którą Wam pokazałem, jest jedną z naprawdę z niewielu, która jest spoko, jeśli idzie o Citadelę. Layery mają to do siebie, że są rzadsze niż farby typu base i teoretycznie gorzej kryją, ale na przykład właśnie farba Flash Gitz Yellow, którą Wam przed chwilą pokazałem, jest jednym z lepiej kryjących żółtych kolorów na rynku. Jeśli idzie o jakby właściwości i wszystko, te farby są ok. Ich mankamentem jest jak zwykle cena oraz niewygodność pojemniczka. Do czego możemy je najbardziej porównać i zwłaszcza wy, wszyscy ludzie, którzy chcecie przenieść się z Citadel na Vallejo, to seria Model Color. Farby Model Color to jest taka główna wiodąca seria farb Vallejo i od razu zaneguję pewną plotkę, pewną rzecz, którą ja usłyszałem lata temu i wziąłem ją trochę za pewnik i później, kurczę, trzymałem się tego bez sensu długo, więc od razu wam powiem. To nie jest tak, że farby Model Color są do figurek historycznych, a farby z Game Color do figurek fantasy i science fiction. Nie, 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 nie. Farby Model Color, czyli te z tym czarnym napisem, z białą nakrętką, to jest moim zdaniem najlepsza, najbardziej uniwersalna linia farb. Ma naprawdę mnóstwo kolorów, więc będziecie zadowoleni. Tam jest ich, nie wiem, z 200, z 300, coś koło tego. Tego jest naprawdę potąd. I one są równe. To znaczy nie ma tam, jest naprawdę niewiele chyba produktów, które są po prostu do bani. Może jest ich tylko kilka ewentualnie, ale tak to cała linia jest bardzo, bardzo równa pod względem jakości. Kryją dobrze, mają troszkę różną konsystencję, czasami ta konsystencja jest nieco rzadsza, czasami jest gęstsza, ale generalnie jest bardzo, bardzo równa. Więc jeżeli chcecie kupować Vallejo, głównie kupujcie Model Color. Jednakże w tej linii nie znajdziecie takich rzeczy właśnie jak farby mocniej kryjące, tusze, specjalne efekty, tego typu rzeczy. Nie, to znajdziecie właśnie w farbach typu Game Color. I teraz, tak jak mówiłem, płynnie przechodząc do Game Colorów, ta linia charakteryzuje się tym, że niby była tak, wiecie, stworzona trochę po to, żeby zacząć konkurować z Games Workshop.
Ale no nie do końca im się udała. Mają kilka bardzo fajnych produktów, bardzo ładnych kolorów, jak na przykład ten wymieniony przeze mnie Jade Green. Te kilka perełek są naprawdę fantastyczne. Bardzo się przyjemnie z nimi pracuje. Można farby ze sobą mieszać. Wszystkie produkty, które przed chwilą wymieniłem, spokojnie możecie ze sobą miksować. To są wszystko farby wodne, więc nie ma tutaj absolutnie żadnego problemu. Co prawda na przykład mieszanie na palecie washa z farbą trochę mija się z celem, bo to są trochę różne produkty, ale jak dotąd wszystko możecie ze sobą mieszać. Wracając do Game Colorów. Dlaczego Game Colory są trochę takim nielubianym, niechcianym dzieckiem, jeśli idzie o Vallejo? Problemem jest medium. To medium potrafi stwarzać bardzo duże problemy. I te duże problemy polegają na tym, że one kiepsko kryją, marzą się. Nie wszystkie oczywiście, ale zdecydowana większość robi takie dziwne rzeczy i ciężko jest przewidzieć po prostu, który kolor się tak będzie zachowywać. Czasami wydawało mi się, że kupuję farbę, która będzie spoko i będzie ekstra, a potem próbowałem nią malować i po prostu to był jakiś absolutny dramat. Dlatego w przypadku Game Colorów bądźcie ostrożni i najlepiej kupujcie te farby, które ktoś już polecił, sprawdził. No tak jak na przykład u mnie gdzieś pod filmami możecie sprawdzić, jakie kolory były używane do jakiegoś projektu, czy w jakimś filmie. I na przykład jeżeli jest tam Game Color, to znaczy, że ja już go sprawdziłem i że jest to bezpieczny zakup. Pozwolę sobie przejść teraz do serii farb typu R, czyli farby do aerografu. Tak przynajmniej zostały stworzone. Również w wersji metalicznej, nie tylko i wyłącznie w wersji matowej. Te również poznacie po tym, że mają czarną nakrętkę. Natomiast oczywiście spokojnie możecie używać tych farb do malowania pędzlem. Cały myk polega na tym, że taka farba ma troszeczkę inaczej zmielony pigment, ma odrobinę flow improvera w sobie, troszeczkę wolniej schnie i jest rzadsza i dzięki czemu jakby trochę trudniej jest jej zapchać aerograf. Te właściwości można wykorzystać po to, żeby Wam się też przyjemniej malowało, ponieważ uwaga, metaliki z serii Model R, czyli te z taką szarą, srebrną, szarą naklejką, to są bardzo dobre metaliki, zwłaszcza te wszystkie odcienie srebrnego są bardzo przyjemne do nakładania pędzlem. Jeżeli na przykład potrzebujecie trochę, budżet Wam się nie spina czy coś i nie chcecie sobie pozwolić na lepsze metal kolory, do których jeszcze przejdziemy, ale potrzebujecie fajnego metalika. Wtedy sięgacie właśnie po metaliki z serii Model R. Farby z serii Model R, zwłaszcza tego typu, które nie mają w sobie wybitnie dużo bieli. Możecie to poznać po tym, że sama farba jest dosyć ciemnym, intensywnym kolorem, tak jak w przypadku tego niebieskiego. One są bardzo ciekawe i zauważyłem pewną rzecz, natomiast nie miałem zbyt wielu jeszcze okazji, żeby je testować, że one zachowują się trochę jak kontrasty. Podejrzewam, że jest to spowodowane tym, że mają w sobie właśnie tego Flow Improvera, czyli są w ten sposób jakby przystosowane bardziej do korzystania z aerografu, a Flow Improver sprawia, że pigment, wiecie, ta farba zachowuje się trochę jak wash. Ja już sprawdziłem to na chyba trzech kolorach, na zielonym, niebieskim, czerwonym i zachowywało się to naprawdę bardzo ciekawie i przyjemnie, zwłaszcza kiedy podmalówka była jasna. Dlatego polecam Wam spróbować. Farby z serii Game Air, no to one są bardzo podobne tak na dobrą sprawę do Model Airów, jednakże miejcie jedną świadomość. Takie kolory jak ten, które mają w sobie trochę bieli, to jest fiolet z bielą, dlatego on jest taki jasny i taki, wiecie, zgaszony trochę. One nie będą się tak zachowywać właśnie podobnie do kontrastów. Będzie to rzadsza farba, będzie się przyjemniej nią pracowało na jasnych powierzchniach jasnej, będziecie kłaść cieńsze warstwy, ale nie zachowa się w taki sposób, żeby pigment się gromadził bardziej w zagłębieniach, przynajmniej nie z mojego doświadczenia. Kolejnym produktem, znowu od Vallejo, są farby typu premium. To jest ta sama linia, z której możecie kojarzyć warnisz satynowy albo matowy, o których wspominałem w poprzednich filmach. I teraz do czego by je porównać? Cóż, na pewno są to bardzo wytrzymałe farby, ponieważ one zamieniają się w taki specyficzny plastik. Dosyć zbliżone do podkładów Vallejo, które do najmocniejszych nie należą, no ale zdecydowanie nie śmierdzą, tak? Dobrze się nimi pracuje aerografem, ale raczej do jakichś takich większych rzeczy, tak bym powiedział. Kiedy potrzebujecie pokryć jakieś większe powierzchnie, do tego są po prostu celu wygodne, bo przychodzą zazwyczaj w większych pojemniczkach 60 ml. Jeśli miałbym powiedzieć, do czego ich używać oprócz tego, to przyznam szczerze, że nie wiem. No nie wiem. Producent akurat twierdzi, że te farby są bardziej wytrzymałe, ponieważ zostały stworzone do malowania modeli RC, czyli takich jeżdżących samochodzików, jak i również na przykład do malowania motocykli, kasków motocyklowych, a to są jednak bądź co bądź elementy, które narażone są przez samą jakby charakterystykę tego, do czego służą, na dużo więcej efektów środowiskowych i zadrapań i różnych takich rzeczy niż normalne farby. Kolejna seria produktowa to są farby Mechacolor. I to są farby również dedykowane gdzieś do aerografu dużo bardziej niż zwykłe, z tego względu, że w przypadku, kiedy malujecie mechy, na przykład takie jak Gundamy czy Gunpla, czy właściwie to jest chyba jedno i to samo, bierzecie pod uwagę to, że ten model będzie się ruszał, będziecie manipulować nim, może ustawiać go do zdjęcia albo coś w tym guście, więc też chcecie, żeby ta farba była nieco bardziej wytrzymała i właśnie Mechacolor jakby jest dedykowana pod tym kątem. Do naszego hobby, czyli do malowania figurek, jest ok, ale nie powala jakoś wybitnie. Musielibyśmy się zapytać tak na dobrą sprawę kogoś, kto zna się na Gundamach i tego typu figurkach, modelach, jak w praktyce sprawdzają się te farby. A jeżeli wy składacie Gundamy, i jesteście ludźmi, których interesuje Gunpla i znacie te farby i macie z nimi do czynienia i testowaliście je, to dajcie znać w komentarzach, co o nich sądzicie, bo przyznam szczerze, jeszcze nie miałem okazji jakoś wybitnie się nad nimi znęcać, żeby sprawdzić, jak bardzo są mocne. A teraz sobie przeskoczymy na inną firmę na chwilę, żeby odpocząć przez ten moment od Vallejo. I tą firmą jest Schmincke wraz ze swoją serią Total Cover. Jak widzicie, jest to kolor żółty. Jest tutaj napisane, że to jest akrylowy tusz, ale to nie jest do końca prawda. Jest to dosyć duże opakowanie i to jeszcze z zakraplaczem, więc to jest plus. To jest jedno z moich odkryć z zeszłego roku. Otóż to, co wam przed chwilą pokazałem, to jest moim zdaniem najlepsza żółta farba ever, ponieważ ona nawet na czarnym podkładzie kryje już po jednej warstwie z pędzla. Z aerografu tym bardziej fantastycznie się z nią pracuje. I tak jest praktycznie z całą serią Total Cover. Sprawdzałem też biały kolor z tej serii i powiem wam, że jest ok, chociaż wygodniej mnie osobiście pracuje się z Model R-em, czyli z farbą z Vallejo. No po prostu jakoś tak mam. Kolejną serią dedykowaną niby do aerografu, ale tak naprawdę fantastycznie sprawdzającą się przy pracy pędzlem jest seria farb Metal Color. Jak widzicie, moja buteleczka jest dosyć wysłużona, a to dlatego, że dość mocno z nimi pracuję, ponieważ te farby mają dwie właściwości, które sprawiają, że są genialne w pracy. Po pierwsze, kryją genialnie, fantastycznie niemalże. Po drugie, są rzadkie, bardzo, bardzo rzadkie. To sprawia, że możecie kłaść cieniutkie warstwy, nie zalewać szczegółów, nie zalewać modeli, nie martwić się kryciem, przyspieszyć czas pracy i być bardziej efektywnym. Każda taka farbka przychodzi w dużo większym opakowaniu niż standardowe, bo w 32 ml i dodatkowo jeszcze do tego ma w środku kulkę, w związku z czym macie ułatwione od razu mieszanie tych farb i nie musicie się absolutnie o to martwić, że coś będzie nie tak. Wystarczy, że potrząśniecie ją przed pracą. O, potem popatrzycie od dołu, czy robi się pianka. Jeżeli robi się pianka, to farba jest dobrze wymieszana i możecie nimi malować. Bardzo ważna rzecz przy tych farbach jest jedna. Nie kładziemy ich na mokrą paletę. To znaczy, ja wam nie mogę zabronić tego, w sensie chcecie, to sobie kładźcie, ale w momencie, kiedy te farby dostają wody, one zaczynają się rozwarstwiać. I kiedy zaczynają się rozwarstwiać, praca z nimi już nie jest taka fajna. Dlatego lepiej używać do tego suchej palety, dowolnego rodzaju, byleby to, z czego zrobicie paletę, nie było chłonne. Weźcie sobie, no nie wiem, takie metalowe kuwetki, plastikową paletę z otworami, plastikową płaską paletę, nawet może być stara płyta CD, jakby się uprzeć, nawet kawałek biurka. Ważne, żeby po prostu nie dotykało to wody. No i oczywiście jak używacie pędzla i płuczecie go i później macie używać tej farby, no to wytrzyjcie ten pędzel z wody najlepiej jak się da. Wiadomo, zawsze będzie tam trochę wilgoci, ale jednak to nie to samo, kiedy weźmiecie całkowicie mokry pędzel i zamoczycie w tej farbie. Mogę się założyć, że każdy z Was, kto jeszcze nie miał okazji i dopiero zacznie z tego korzystać, będzie w niebo wzięty. A jeżeli Ty też odkryłeś te farby całkiem niedawno, mam nadzieję, że dzięki moim filmom, to daj znać w komentarzu, czy jesteś z nich zadowolony bądź zadowolona. Zbliżając się do końca, mam dla Was dwa ciekawe produkty. Jednym z nich są farby transparentne, a drugim z nich są farby fluorescencyjne. Czym one się różnią? Obydwie pochodzą z linii Model Color. Jest między nimi zasadnicza różnica, mimo że z wierzchu mogą wyglądać podobnie. Otóż farby fluo, cóż, świecą w UV, w dużym skrócie, przez co mają pewien specyficzny rodzaj większego nasycenia. Ja osobiście nie lubię z nimi pracować. Dużo bardziej wolę uzyskiwać ten efekt zwykłymi farbami poprzez dodanie na przykład żółci, czy po prostu intensyfikację kolorów glazami. Znajdą się na pewno entuzjaści tych farb. Dlaczego nie lubię pracować z farbami fluo? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Przez to, jaki to jest pigment i jakie to jest medium, ono jest trudne w manipulacji. Trzeba naprawdę dużo nakładać warstw, żeby był fajny efekt. Trzeba się trochę namęczyć. A ja nie lubię takich rozwiązań. Nie lubię szybkie rozwiązania, które dają fantastyczne efekty, po to, żeby móc więcej malować i cieszyć się życiem. Natomiast pierwsza farba, którą Wam pokazałem, pochodzi z linii Transparent. Mogliście się już spotkać z tą linią w moim filmie o malowaniu koloru czerwonego. Do czego służą takie farby? Najprościej mówiąc, do glazowania. Dużo bardziej wolę z nimi pracować niż na przykład pracować z inkami. Farby transparent są inaczej napigmentowane nieco niż inki, mniej trochę, dzięki czemu łatwiej jest je rozcieńczyć do konsystencji i krycia, które by Was interesowało. I na przykład, kiedy używacie tych farb i psikacie nimi z aerografu, rozcieńczonymi oczywiście, na już wcześniej pomalowaną powierzchnię w tym samym kolorze, to w ten sposób intensyfikujecie jeszcze bardziej kolor, który jest pod spodem. I znowu odsyłam Was do filmu o czerwonym, ponieważ tam to było idealnie pokazane, jak to działa. Ostatnim rodzajem farb wodnych w tym odcinku są sławne bądź niesławne farby Scale 75. Cóż, to nie jest tak, że farby Scale 75 są złe. To są dobre farby. To są bardzo specyficzne farby, bardzo matowe farby. Mówi się, że one są dla prosów, ale ja nie lubię nimi malować. I nie lubię nimi malować z kilku względów. Wzgląd numer jeden. Po pierwsze, jak masz farbę z linii Scale 75, no to musisz się nastawić na to, że ta farba musi być naprawdę porządnie wymieszana. Naprawdę porządnie wymieszana. Ponieważ kiedy tak nie jest, nie jest porządnie wymieszana, lubi robić dziwne numery. Mnie najczęściej zdarzało się tak, że bardzo szybko te farby mi wysychały na mokrej palecie. Nie wiem dlaczego, po prostu tak miały. Drugą sprawą jest to, że dziwnie się nimi maluje przez aerograf, a ja, jak wiecie, często używam aerografu w swojej pracy. Ta dziwność polega na tym, że kiedy przyzwyczaiłem się do pewnej konsystencji tego miksu do aerografu, który mam w kominku i którym psikam, no wiecie, tam Flow Improver jest, woda, czasem thinner. Kiedy próbuję to samo przełożyć właśnie ze swojej wiedzy, kiedy pracuję cytadelkami, model kolorami, no generalnie Vallejo, na scale, to nie działa, ponieważ na moje oko, patrząc po konsystencji i po wszystkim, na przykład farba jest odpowiednio rozcieńczona, Po czym psikam na model i okazuje się, że w praktyce, kiedy farba spotyka się z modelem, na przykład z jakiegoś powodu zachowuje się, jakby była dużo bardziej albo za mało rozcieńczona. Więc generalnie tego typu problemy się pojawiają przy scalach. Jestem przekonany, że nie tylko ja tak z nimi miałem. Dlatego ich nie lubię, ponieważ wymagają strasznie dużo zachodu. W sensie, serio, wolę naprawdę pomalować normalnie model i co jakiś czas na jakimś etapie, nie wiem, psiknąć go matowym lakierem, żeby sobie wszystko wypłaszczyć, jeżeli takie jest moja wola i chcę mieć na przykład model super matowy i super płaski, niż używać farb scale, które robią niby to samo, ale w trakcie malowania. Zdaję sobie sprawę z tego, że to może jest kontrowersyjny pogląd i nie wszyscy się ze mną zgodzą, no ale cóż, musicie o tym wiedzieć, zanim się rzucicie na scale i będziecie je kupować na potęgę, bo mogą wam nie podpasować i to wcale nie musi oznaczać, że coś jest z wami nie tak. Tylko po prostu wydaje mi się, że te farby nie są dla każdego. Jak widzicie, drodzy Państwo, nie wyrobiłem się z filmem w weekend. Było dużo roboty, plus jeszcze trochę spędziłem czasu w Krakowie, żeby odpocząć po warsztatach. W najbliższym czasie szykują się warsztaty w Warszawie i na pewno zobaczycie trochę ujęć i zdjęć z tego wydarzenia w kolejnym filmie. I widzimy się za tydzień. Być może tym razem wyrobię się w czasie weekendu. Natomiast jeżeli ten film Wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę, bo to, wiecie, ma znaczenie. W ten sposób karmimy algorytm, więcej osób dowie się o filmie, malarstwo figurkowe zyska sobie kolejnych prawdopodobnie entuzjastów, fanów i zwolenników. Jeżeli na przykład ten film okazał się dla Was przydatny i znacie kogoś, albo wiecie, bądź widzicie czasami, że ktoś pyta właśnie o tę kwestię, o tę różnicę pomiędzy różnymi seriami farb, bo ktoś jest początkujący i trochę nie wie, jak w tym wszystkim się ogarnąć. Podeślijcie mu go po prostu, a zostawcie mi w komentarzu informację na temat tego, odnośnie jeszcze jakich farb w przyszłości chcielibyście, żebym wam coś powiedział, jeżeli uważacie, że temat nie został dość mocno wyczerpany, bądź jakieś sprawy was frapują i jeszcze chcielibyście się czegoś o tym dowiedzieć. Widzimy się w następnym filmie, miejmy nadzieję, że w najbliższy weekend. A tymczasem ja uciekam wysyłać wasze zamówienia i skończyć zlecenie na malowanie Ultramarinesów. Trzymajcie się, cześć!